Witam Państwa bardzo serdecznie. Zaczynamy kolejny odcinek programu Ratajski Fyrtel Kultury, w którym pokazujemy, jak mieszkańcy naszej dzielnicy świętowali Dzień Niepodległości. Były koncerty, były widowiska teatralne, ale także na sportowo był też turniej tenisa stołowego. Nie zapominamy również o jubileuszach, szachowych jubileuszach, które miały miejsce w Domu Kultury na Pięterku. Zapraszam.
Ale nasze oczy widzą. Widzą mrok.
Teatr, taniec, śpiew, poezja na 103. rocznicę odzyskania przez Polskę wolności po 123 latach zaborów. Widowisko Niepodległa 14 listopada w Domu Kultury Orle Gniazdo zaprezentowało dla ratajskiej publiczności Stowarzyszenie Artystyczne imienia Mieczysława Karłowicza.
To są dwie grupy połączone, czyli grupa ze szkoły musicalu Erato, grupa Katarzis, czyli grupa dorosła i grupa młodzieżowa, mocno młodzieżowa bym powiedział, ale już bliżej tych dorosłych, czyli grupa Spektrum. Pieśń Kronika i Taki kraj i Bogurodzica na początku oczywiście, bo jest to sięgnięcie, takie głębokie sięgnięcie historyczne, bym powiedział. Czyli od początków państwowości aż powiedzmy do dzisiaj, poprzez wszystkie trudne czasy dla Polski, dla Polaków, czyli wojny światowe, przedtem zabory jeszcze, no i po trochu ze wszystkiego.
No właśnie, bo to chyba chodzi o to, żeby poprzez tą historię naszą, bardzo ciekawą i trudną, łączyć pokolenia, bo będą i młodsi, tak jak pan mówi, i ci w naszym wieku, i ci nieco starsi od nas.
Taki był mój cel, żeby właśnie łączyć pokolenia, żeby się wszystkim podobało i tym młodszym, i no może nie najmłodszym, bo temat jest poważny, ale żeby się również podobało właśnie młodzieży, z którą tak trudno czasami jest, tak trudno im pokazać coś, co ich zainteresuje. Chciałbym tą naszą niepodległość jakby ubarwić w taki sposób, w jaki to w tej chwili zrobimy, Żeby pokazać coś inaczej, coś innego, żeby oni mogli w tym uczestniczyć, żeby im się to też podobało i żeby chcieli kochać tą ojczyznę.
Widzowie posłuchali nie tylko znanych utworów wokalnych, ale także poezji polskich twórców i zobaczyli autorskie etiudy teatralne oraz elementy tańca współczesnego oraz fragmenty animacji filmowej tworzącej narrację o walorach patriotycznych i historycznych.
Przyszłam, bo mnie wołałeś.
Mam tylko jedno pragnienie.
Wiem. Dlatego jestem.
Z okazji Dnia Zadusznego, ale również z okazji odzyskania przez nasz kraj niepodległości, publiczność Domu Kultury na Skarpie 14 listopada mogła posłuchać muzyki przez duże M corocznych zaduszek jazzowych. Koncert organizowany jest od 18 lat. Jest on okazją do przysłuchania się muzyce komponowanej, aranżowanej i zagranej na najwyższym poziomie przez zespół Retro Jazz Quartet w składzie Katarzyna Stroińska-Sierant na fortepianie, Jarosław Wachowiak na saksofonie, Zbigniew Wrąbel na kontrabasie i Mirosław Kamiński na perkusji.
Koncert pod nazwą Zaduszki Jazzowe jest w zasadzie pretekstem do przypomnienia arcydzieł polskiej muzyki poważnej i patriotycznej, także szeroki przekrój czasowy od muzyki romantyzmu, od Fryderyka Chopina do czasów współczesnych, ale także szeroki przekrój stylistyczny, od muzyki swingowej po klimaty latynoskie, po smooth jazz, także myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Staram się co roku ułożyć program nieco inaczej, tak żeby przybliżyć nie tylko standardy jazzowe, ale właśnie muzykę polską, muzykę klasyczną w takiej jazzowej odsłonie, bo jesteśmy zespołem jazzowym, gdzie ta dawka improwizacji jest takim czynnikiem nieodzownym.
No właśnie, może my powinniśmy życzyć sobie, żeby trochę tego jazzu więcej słuchać we współczesnym świecie, bo pewnie trochę zapominamy, zwłaszcza my młodzi ludzie, tak myślę.
Jazz nie jedno ma imię, jest to tak szeroki rozstrzał, że można znaleźć bardzo przystępne i tradycyjne formy, jak również mocno zaangażowane, także postaramy się wypośrodkować, aczkolwiek też nie damy pospać publiczności.
Publiczność zdecydowanie nie spała. Retro Jazz Quartet zaspokaja wymagania szerokiego grona odbiorców, będąc jednocześnie wyjątkowym i ambitnym przedsięwzięciem artystycznym.
I gdy Chopin, jak widmo, gra im na pianinie, zjawia się cała w czerni, staje przy nim blada i śpiewa do nich cicho, że jest, że nie zginie.
Nieco bardziej patetycznie temat odzyskania przez Polskę niepodległości 11 listopada w Domu Kultury Jędruś przedstawił chór Festa Decoro, organizując dla mieszkańców wieczór pieśni patriotycznych i żołnierskich. Chór Festa Decoro na co dzień towarzyszy wiernym w parafii Nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny na osiedlu Bohaterów II wojny światowej. Jego nazwę tłumaczy się Przyozdabiam Święta. W repertuarze chóru usłyszymy muzykę religijną i patriotyczną, od chorału gregoriańskiego po muzykę współczesną. Kierownictwo artystyczne nad chórem sprawuje Agnieszka Pakulska. Zostajemy w Domu Kultury Jędruś, gdzie 2 dni później, 13 listopada, odbył się kolejny koncert z okazji Święta Niepodległości. Tym razem pieśni żołnierskie i patriotyczne w ramach programu Niepodległa zaśpiewał dla mieszkańców naszej dzielnicy baryton Sławomir Olgierd Kram z zespołem.
Czy widzisz te gruzy na szczycie? Tam wróg twój się kryje jak szczur. Musicie, musicie, musicie za kark wziąć i strącić go z gór.
To są piękne pieśni i niestety są takie czasy, że troszeczkę zapomniane. I tak z kolegami muzykami postanowiliśmy, że przypomnimy stare pieśni wojskowe, legionowe. Zaczniemy od roty, ale oczywiście będą też legiony, przybyli ułani pod okienko, serce w plecaku i wiele innych pięknych, znanych pieśni patriotycznych.
To są pieśni, które trzeba przypominać, bo chodzi o ich treść, ale też forma, w jakiej się je wykonuje, no, jest też określona.
Dokładnie. I akurat jestem śpiewakiem operowym i ten mój głos pasuje do takich wojskowych pieśni. Dlatego też wykorzystujemy ten mój głos, a zespół oczywiście pięknie podgrywa akordeon Andrii Melnyk z Ukrainy, który przepięknie gra właśnie polskie utwory. Na kontrabasie Paweł Głowacki, a na perkusji Sławomir Tokłowicz.
I może w dwóch słowach o tym właśnie, że nigdy nie zawodzi publiczność nasza ratajska, że jednak jak jest 11 listopada, to ludzie czują, że trzeba przyjść.
Oczywiście i o to się w ogóle nie baliśmy, że nie będzie publiczności. Ludzie są spragnieni w ogóle kontaktu z innymi, bo teraz mamy takie czasy, jakie mamy i też ludzie lubią utwory, które znają od dziecka, od młodzieńczych lat i bardzo sentymentalnie wracają do tych czasów i te piosenki, utwory pozwalają właśnie w tym, że sentymentalnie się robi.
Rozszumiały się wierzby płaczące, rozpłakała się dziewczyna w głos. Od łez oczy podniosła błyszczące na żołnierski, na twardy życia los. Nie szumcie wierzby nam, żalu, co serce rwie. Nie płacz, dziewczyno ma, bo w partyzantce nie jest źle.
Z okazji Dnia Niepodległości można także brać udział w turnieju tenisa stołowego. Już po raz 22 Dom Kultury Jędruś zorganizował rozgrywki dla mieszkańców Poznania i okolic. Dwudniowy turniej odbył się 5 i 6 listopada.
W turnieju brało udział ponad 60 zawodników. Zawodnicy byli podzieleni na 7 kategorii wiekowych. To była dzieci, młodzież, kobiety i dorośli. Najstarszy uczestnik miał ponad 80 lat, pan Marian Kaźmierczak. Najmłodszy uczestnik miał lat 6. Zawody tradycyjnie już sędziowała pani Sylwia Obst. Turnieje z okazji Święta Niepodległości zostały zainicjowane pod koniec lat 90. ubiegłego wieku, tutaj w Domu Kultury Jędruś, jeszcze onegdaj przed remontem. W tym roku po raz pierwszy odbywa się to już w odnowionej sali Domu Kultury Jędruś. W związku z tym zapraszamy na kolejne turnieje. Najbliższy odbędzie się w lutym 2022 roku z okazji zakończenia walk o Poznań.
W turnieju oprócz mieszkańców Poznania i okolic startował również pochodzący z Chin Liu Diang Meng, który zdobył pierwsze miejsce w grupie 56+. W turnieju Open o Puchar Grand Prix zwyciężył Filip Cichocki w kategorii 19 do 40. Współorganizatorem turnieju było Ratajskie Centrum Kultury oraz Stowarzyszenie Nasz Sportowy Fyrtel.
Przenosimy się do Domu Kultury na Pięterku, gdzie odbyło się szachowe święto. Właśnie tutaj 6 listopada odbył się turniej z okazji jubileuszy 20-lecia działalności uczniowskiego Międzyszkolnego Klubu Szachowego na Pięterku i 30-lecia Domu Kultury na Pięterku. Była to okazja do spotkań z szachistami, którzy dorastali przy pięterkowej szachownicy. Pięterko zaprosiło także zawodników z innych wielkopolskich klubów. Wielu z nich ma na koncie ogólnopolskie, a nawet międzynarodowe osiągnięcia.
Ranga tego turnieju jest tak wysoka, że w historii naszego Domu Kultury jeszcze tak silny turniej się nie odbywał. A świętujemy, żeby nie tylko grać, żeby nie tylko zdobyć nagrodę, ale również żeby się spotkać się z osobami, które przez wiele lat grały w naszym klubie, kształciły się, jeżeli chodzi o szachy, zdobywały wiedzę i reprezentowały nas na różnego rodzaju turniejach w Polsce i za granicą.
Mówi się, że Pięterko szachami stoi. Dlaczego? Kiedy w 1990 roku powstawał Dom Kultury na osiedlu Orła Białego, pierwszą sekcją, która rozpoczęła swoją działalność, były właśnie szachy.
Klub, który został założony w 2000 roku, jest klubem zarejestrowanym w Polskim Związku Szachowym i od tego czasu możemy oficjalnie grać w różnego rodzaju rozgrywkach i ligowych oraz indywidualnych rangi Mistrzostw Polski. W historii 20-letniej naszego klubu doczekaliśmy się wielu medali Mistrzostw Polski. Mieliśmy również reprezentantów na Mistrzostwach Świata i Mistrzostwach Europy Juniorów. Graliśmy przez dwa sezony w najbardziej takiej elitarnej Ekstralidze Juniorów. Także myślę, że biorąc pod uwagę warunki, jakie tutaj mamy, te sukcesy są naprawdę bardzo wymierne. Jest to niewątpliwie też zasługa spółdzielni mieszkaniowej, która umożliwiła nam tutaj organizowanie spotkań, szkoleń oraz mocno pomagała przy różnego rodzaju wyjazdach na turnieje.
Zmagania szachowe odbyły się w ramach turnieju Open, w którym najlepsi okazali się Dawid Niekraś, Krzysztof Raczyński, Sebastian Półtorak, Mikołaj Nowak, Krzysztof Chojnacki i Marcin Sieciechowicz. Nagrody ufundował UMKS na Pięterku. Na koniec na uczestników czekał tort niespodzianka. A teraz przyszedł czas na zapowiedzi nadchodzących wydarzeń kulturalnych. 16 i 19 listopada w Domu Kultury Polan 100 odbędą się warsztaty w ramach cyklu Polankowe Coś. Tym razem dzieci przygotują kalendarze adwentowe. Start godzina 17, koszt 50 zł, zapisy w Domu Kultury Polan 100. W piątek 19 listopada w Domu Kultury Orle Gniazdo odbędą się z kolei warsztaty tworzenia mydełek glicerynowych dla seniorów w dwóch grupach o godzinie 10 i 12:30, a 26 listopada warsztaty tworzenia świec o godzinie 10 i 14. Wszystko w ramach projektu Nasza Przestrzeń. Projekt dofinansowany jest z budżetu miasta Poznania. Rezerwacji miejsc można dokonać telefonicznie lub mailowo.
19 listopada o godzinie 18 odbędzie się cichy koncert zespołu Poznańskie Wrzosy pod kierownictwem Piotra Wizy. Bezpłatne wejściówki można odbierać w biurze Domu Kultury na Skarpie. A w sobotę 20 listopada w Domu Kultury Orle Gniazdo odbędą się sobotnie bajdurki. Tym razem w ramach cyklu Balladę Cygańską dzieciom zaprezentuje Teatr Falco Show. Spektakl będzie interaktywny w formie teatru ruchomych obrazów. Koszt wejściówki dla dziecka z opiekunem wynosi 15 zł w przedsprzedaży lub 20 zł w dniu spektaklu. Start godzina 11. A dzień później, 21 listopada o godzinie 17, także w Domu Kultury Orle Gniazdo odbędzie się koncert w wykonaniu uczniów Anny Polowczyk pod tytułem Kawiarnia Jesienne Retro. Występ za okazaniem bezpłatnych wejściówek. W Domu Kultury Orle Gniazdo cały czas trwają warsztaty psychologiczne dla dzieci i młodzieży. Najbliższe 22 i 29 listopada. Liczba miejsc ograniczona, konieczna wcześniejsza rezerwacja. Więcej informacji w Domu Kultury Orle Gniazdo. 26 listopada o godzinie 17 w Domu Kultury Polan 100 odbędzie się Dzień Pluszowego Misia. Dla dzieci wystąpią aktorzy ze studia teatralnego Krak Art z Krakowa z przedstawieniem teatralnym pod tytułem Żółw, Zając i Miś. Na każdego będzie czekać niespodzianka. Wstęp bezpłatny, zapisy w Domu Kultury Polan 100. Drodzy Państwo, to już wszystko w tym ratajskim Fyrtlu Kultury, a ja już zapraszam do oglądania kolejnego wydania, które będzie miało miejsce 30 listopada, jak zwykle we wtorek o godzinie 16:30. Pamiętajmy, wtedy będą Andrzejki. Do zobaczenia.